Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z Q and A, ale nie takim zwykłym, ponieważ będziemy robić, uwaga, uwaga, muffinki. Tadam, tutaj je mam, oczywiście takie gotowce, ze względu na to, że chcę się skupić bardziej na odpowiadaniu na pytania, a to jest taki po prostu dodatek do odcinka, więc no zostawiajcie jeszcze łapeczki, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, możecie wpadać na Instagrama, bo właśnie pytanka są z mojego Instagrama gimfitnew, więc tak jak wspomniałam, wchodźcie, zadawaliście mi je, no. Staram się też w ogóle brać pytania takie, na które na przykład jeszcze w ogóle nigdy nie odpowiadałam, żeby się też nie powtarzały. Zaczniemy od wyjęcia tego i w sumie może przeczytam od razu pierwsze pytanko, żeby w międzyczasie odpowiadać. Mam też iPada, bo na nim mam porobione screeny pytań, więc dobra, lecimy po to pierwsze. Pierwsze pytanko brzmi, co skłoniło Cię do nagrywania na YouTube? Więc szczerze, jeżeli chodzi o to, robię babeczki w międzyczasie, no to w sumie ja w ogóle zaczynając nagrywać miałam, wiecie, w planach po prostu, w sensie u mnie w ogóle pierwszy, jeden z pierwszych filmów to były takie filmy, wiecie, z bardziej układy, z akrobatyki powietrznej i to miała być w sumie taka tematyka związana ze sportem, bo wtedy totalnie jakby właśnie tańce, akrobatyka, akrobatyka powietrzna to było moje życie i w sumie chciałam się po prostu tym dzielić na zasadzie jakichś właśnie, też były jakieś, no w sumie chyba jak zrobić szpagat, jakieś takie filmy i tego typu tematyka, a potem w sumie zaczęliście mi pisać w komentarzach, żebym robiła też innego typu filmy, no i tak postanowiłam, stwierdziłam, a dobra, spróbuję, no i tak właśnie się wszystko zaczęło. Pytanko, jakie filmy lubisz oglądać w wolnym czasie? Więc w ogóle ja szczerze totalnie lubię to miksować, bo ja też mam Unlimited właśnie w Cinema City w Warszawie, więc wiadomo, taką kartę, że mogę sobie po prostu oglądać filmy w kinie, taki powiedzmy no limit, bez limitu, więc szczerze po prostu chodzę na większość tych filmów. Faktycznie zdarza mi się tak, że na przykład pójdę na jakiś film i nie, nie jestem do końca aż tak z niego zadowolona, ale lubię ostatnio w ogóle robić sobie taki miska się już tutaj pojawiła, a kolejne pytanko było o to, co inspiruje mnie w codziennym życiu, czy jakoś mniej więcej tak sformułowane, więc odpowiedź jest w ogóle taka, może trochę basic, ale powiedziałam, że totalnie wszystko. Na przykład ja też właśnie jak studiuję architekturę wnętrz, więc wiadomo, tworzę projekty na co dzień wnętrz i na przykład też jakby totalnie to są takie nieraz rzeczy, że ja potrafię, wiecie, nie wiem, w nocy się przebudzić, bo coś mi przyjdzie do głowy i mam nagle tak, eureka, to jest to i potem, wiecie, mam pomysł już na wykończenie całego mieszkania, więc to totalnie się bierze, może nie, że znikąd, ale mnie po prostu najmniejszy element może nagle w danej sytuacji zainspirować i przyjdzie mi od jakiejś takiej małego, małej rzeczy nagle jakiś cały piękny pomysł się na przykład urodzi w głowie. Teraz sobie tutaj tą pierwszą mieszankę, czyli tą właśnie na babeczki, już rozetnę. O, dobra, idzie mniej więcej. Mogę Wam w ogóle powiedzieć, że mega lubię tych smak, smak tych babeczek takich gotowych, one są fajne ze skórką pomarańczy, a pytanko ogólnie kolejne brzmi e, jakoś mniej więcej tak, co robię, kiedy nie mam pomysłu na kolejne odcinki, czy coś w tym stylu. Więc jeżeli chodzi o mnie, to u mnie zazwyczaj jest właśnie nadmiar tych pomysłów, jak mam być taka szczera, bo jakoś ja tylko co chwilę wymyślam, a może zrobię taki film, a może taki, ale faktycznie co jakiś czas może, znaczy Właśnie chyba u mnie akurat na szczęście rzadko to się zdarza, ale jakby po pierwsze mam listę takich filmów na zasadzie filmy do nagrania i tam jest chyba z dwadzieścia albo ponad dwadzieścia pomysłów, więc jak już naprawdę mam pustkę w głowie, to albo idę do tej swojej listy po prostu, albo jeżeli tak już totalnie też nic, no to też na przykład mogę się Was spytać na Instagramie Gim Fit New, możecie wpadać, bo na przykład Wy też mi nieraz podsyłacie jakieś pomysły na filmy. Tutaj tylko wyrzucę, a pytanko kolejne było o filmy, które, z których jestem najbardziej dumna, właśnie które gdzieś tam stworzyłam, jakoś mniej więcej tak, więc jeżeli chodzi o to, to ja bym chyba tutaj zaliczyła ogółem, wydaje mi się, że jakbym miała być szczera, to na przykład film dziewiętnaście z wykrzyknikiem, bo jednak całe ten wymyślenie tego i stworzenie i nagranie, tam było sporo pracy i naprawdę jestem dumna z tego, jak to wyszło. Ogólnie też film coś tam start z datą, bo to ten w sumie film z, z napisem start to była taka zapowiedź tego filmu dziewiętnaście, to ten start na przykład on jest taki krótki, bo to jest w sumie taka zapowiedź, tak jak wspomniałam, ale na przykład uważam, że przepięknie to wyszło, więc te na pewno. Lubię też moje lookbooki, na przykład bardzo, ale to bardzo przykładam uwagę dużą, żeby właśnie w sumie teledyski takie z urodzin bardzo zawsze się staram i lookbooki, więc te filmy należą do tych moich takich, z których jestem zawsze najbardziej dumna, bo na nie też idzie sporo pracy, sporo wymyślania, organizowania i tak dalej. Było o jakieś takie moje cele na nadchodzący rok, w sumie na nadchodzący, no na ten, który się zaczął bardziej, więc jeżeli chodzi o to, to ja mam w ogóle mega takie, w sensie są dwie rzeczy, takie dwa cele, które są w ogóle na pierwszą połowę w sumie bardziej tego roku. I w sumie o jednym i o drugim się dowiecie i jedno i drugie zobaczycie, jeżeli chodzi o, znaczy zakładając, że to się uda zrealizować, ale ja zakładam, że się uda i będę robiła wszystko, żeby się udało, więc jedno i drugie zobaczycie i powiem Wam, że jedno i drugie jest spełnieniem moich marzeń, więc fajnie i ja się bardzo cieszę, bo wiem, że z jednej strony czeka mnie bardzo dużo pracy i zarówno z jedną, jak i z drugą z tych rzeczy, aczkolwiek ja lubię ta, tego typu rzeczy robić, plus no efekt końcowy zakładam, że będzie tak jak mam w głowie, będzie po prostu wspaniały. Wiem, że mówię tak na zasadzie w sumie żadnych konkretów, ale po prostu nie chcę nic teraz po pierwsze zapeszać, zanim to zrobię, a po drugie to też będzie taka niespodzianka dla Was, bo to też jedna z tych dwóch rzeczy to jest w ogóle coś, co dla Was szykuję, ale też właśnie spełnienie marzenia i wszystko zobaczycie, więc koniecznie subskrybujcie, obserwujcie Gim Fit New na Instagramie, a się dowiecie. Więc trochę się nagadałam, mam tutaj dwa jajka, teraz ogółem wszystko dodamy, że jajeczka się pojawiają, bo ja sporo gadam, a trzeba robić muffinki, żeby jeszcze je zjeść na koniec odcinka. Lecimy, tutaj mam ogólnie sto mililitrów wody, więc wlewam, a kolejne pytanko ogólnie było, co chciałabym przekazać swoim widzom, więc jeżeli chodzi o to, to mi się wydaje, że coś, co w sumie jest takim, może nie, że mottem, ale towarzyszy mi przy tworzeniu tych filmów i one też powstają z takiego założenia, oczywiście nie tylko i wyłącznie, ale tak mam gdzieś to w głowie, to są w sumie chyba dwie rzeczy, tak mi się wydaje. Na pewno chcę Wam przekazać, abyście po prostu spełniali marzenia i jakby dążyli do tego, żeby spełniać te marzenia, bo nawet te marzenia, które są Na pierwszy rzut oka nieosiągalne albo są po prostu takie nie do końca realne, to naprawdę możecie ciężką pracą, no wiadomo, że nie jest łatwo i to nie jest tak, że o, marzę o czymś i mi to spadnie z nieba samo, nic nie robiąc. No trzeba, wiadomo, włożyć w to jakąkolwiek pracę, mniejszą, większą, nie, jednym jest łatwiej, innym trudniej, ale jeżeli się naprawdę tak zapniecie, oczywiście nie mówię o takich marzeniach abstrakcyjnych i takich totalnie wychodzących spoza rzeczywistość, ale o takich realnych na przykład i tak dalej, no to na pewno jeżeli będziecie pracować, to Wam się uda i trzymam za wszystkich kciuki i ja sama też no tak żyję z taką myślą właśnie, żeby móc spełniać swoje marzenia i je realizować, dlatego właśnie pracuję i tak dalej, to wszystko robię, żebym sama mogła swoje marzenia spełniać, no i też Wam chcę to na pewno tutaj też przekazywać, a druga rzecz to też jakby ja uwielbiam Was inspirować, stąd też Wam staram się jak najwięcej pokazywać, bo właśnie chcę Was inspirować. I wlewamy teraz sto mililitrów tutaj oleju do mojej całej zawartości. Proszę bardzo, i trzeba będzie już to wszystko zacząć po prostu ze sobą mieszać. Teraz łyżkę, zaczynamy wszystko energicznie mieszać tutaj. No dobra, <laughs> żeby, żeby się nie pobrudzić przy okazji. No i odpowiadając, to kolejne pytanko było, co motywuje mnie ogólnie do pracy nad kolejnymi projektami. I w sumie ja to może na dwa podzielę to pytanie i projektami w sensie jako architekt wnętrz i tak dalej i ogólnie projektami takimi życiowymi, tak to sformułujmy. No więc jeżeli o to chodzi, o gęsta się ta nasza masa robi, dobra, będę chyba tak mieszać, bo to trzeba w sumie energicznie, ja się tak obijam trochę, ale co mnie motywuje? Więc jeżeli chodzi o projekty jako architekt wnętrz, to ja uwielbiam ten efekt końcowy, poza tym ja w ogóle jakby właśnie, jakby ktoś się też zastanawiał przy okazji, dlaczego architektura wnętrz, no to ogółem właśnie przez to, że ja uwielbiam, ja żyję tym i ja nawet wieczorem nieraz jak mam jakieś pełną głowę pomysłów fajnych, jeżeli chodzi o projekty, to ja nawet nie mogę zasnąć, bo ja myślę i ja na przykład, wiecie, potrafię zarwać całą nockę, bo mam jakąś wizję na projekt, żeby po prostu już siedzieć, szukać jakichś właśnie lamp, mater-, nie wiem, no po prostu tych mebli, tego wszystkiego i, i tak dalej. I żeby to gdzieś wprowadzać, więc ogólnie ja po prostu żyję, żeby to robić, dlatego no to jakby całokształt mnie motywuje, bo ja po prostu kocham to robić. A jeżeli chodzi o takie projekty życiowe, no to z kolei jakby zazwyczaj te moje projekty są spełnieniami moich marzeń i po prostu wiadomo, że ja po prostu marzę o tym, żeby <laughs> spełnić marzenia, trochę masło jest maślane, ale wiecie, o co mi chodzi i no wiadomo, że jak o czymś marzysz, to znaczy, że bardzo to chcesz, a jak bardzo to chcesz, to zrobisz no praktycznie wszystko, żeby się udało to mieć. Dobra, trzeba teraz trochę tutaj energiczniej to pomieszać i będziemy mieli gotową naszą masę. Nasze ciasto ogólnie tutaj już jest gotowe. Właśnie ciasto jest gotowe, teraz biorę te foremeczki, porozkładam je tutaj i będziemy już przelewać ciasto. A kolejne pytanko brzmiało, co sprawia, że jesteś szczęśliwa, więc ostatnio jakby ja w ogóle staram się cieszyć z każdej najmniejszej rzeczy i tak dalej. Ja nie muszę mieć nie wiadomo czego, żebym była szczęśliwa, naprawdę. I w sumie no to, no, są takie nieraz Rzeczy, że nawet nikt nie pomyślał, że o, to może sprawić, że jestem szczęśliwa. Naprawdę ja się staram doceniać ogólnie każdą po prostu rzecz, bez znaczenia, czy to jest coś wielkiego, czy to jest coś mniejszego, bo po prostu no, to jest życie, tutaj trzeba się cieszyć każdą chwilą. Już mamy rozłożone na blaszce, więc zabieramy się za przekładanie, a pytanko brzmi, co bym mia- zmieniła w swoim życiu, gdybym miała taką możliwość. Więc jeżeli chodzi o to, szczerze, ja bym nic nie zmieniła. Jakby, w sensie, na pewno wiadomo, mamy jakieś takie gorsze momenty w życiu, gdzie mówimy, o Jezu, ale coś tam, nie fajnie, że coś się dzieje, ale mimo wszystko ja jestem zdania, że w ogóle wiecie, wszystko nas uczy i tak dalej i ja na przykład uważam w ogóle, że żyję swoim takim dream life i to, co zawsze sobie wymarzę, to potem tak żyję i to jest coś niesamowitego i jestem za to zawsze wdzięczna i bym w sumie nic nie zmieniła. Kolejne pytanko było o moją ulubioną potrawę. Dobra, czekajcie, musimy tutaj nałożyć w międzyczasie moją mafinkę, a jeżeli chodzi o potrawę, ej, szczerze, ja nie wiem. Ja ostatnio w ogóle jestem fanką żelków, więc wiem, że to nie jest potrawa, żeby nie było, ale ja po prostu kocham nad życie żelki ostatnio, mogłam jeść tylko i wyłącznie żelki. Dobra, lecimy tutaj dalej z nakładaniem. Już potem Was nie będę męczyła nakładaniem każdej jednej mafiny. Mój ulubiony perfum, więc jeżeli chodzi o to, to ja bym trochę tutaj to wymieniała, też lubię mgiełki, ale jeżeli chodzi o perfum, to ostatnio First Love z Victoria's Secret na zmianę z Bombshellem, w sumie z Cloudem, no teraz mam pięćdziesiąt perfumów wymiany, ale jeszcze Cloud Ariany Grande też ładnie pachnie. Ostatnia troszeczkę tego ciasta do tej mafinki i już lecę z kolejnymi. Mafinki są gotowe, trochę już się do Was nie odzywałam, po prostu żeby to sprawniej poszło, no bo jakbym tu gadała i nalewała, to by trochę to trwało, ale wszystkie są już piękne, tutaj nalane, piekarnik też jakby tam, nie wiem czy widać do końca, ale w tle już jest włączony, nagrzewa się i tak dalej, więc zaraz je wstawiam i już się do Was odezwę pewnie jak się upieką. Moje mafiny, teraz jeszcze ostatni detal, czyli posypać je cukrem pudrem i możemy sobie już je tutaj smacznie jeść. Dobra, bierzemy, a kolejne pytanko brzmi, ile mam lat, więc aktualnie w momencie nagrywania tego filmu mam dziewiętnaście lat i no, jedenastego kwietnia mam urodziny i wtedy ja już dwadzieścia, jak to brzmi w sumie. Już jedynki z przodu nie będzie nigdy, moi drodzy. Dobra, sypiemy, możecie się nawet w sumie przybliżyć trochę tutaj do mnie. Voilà, moje muffinki są gotowe. Pytanka też już się pomału kończą, te, które gdzieś tam sobie właśnie poscreenowałam, więc dobra, jeszcze czas zrobić wielki test, bo ja tu gadam, gadam, odpowiadam na pytanie, czy muffinki wyszły dobre, więc dobra, weźmy sobie tą taką ze środka, jeszcze lekko ciepłe, ale trudno, więc dobra.
I robimy tak, że y, odpowiadam na pytanko ostatnie już w tym filmie, które brzmi, czy przeprowadzasz się do Warszawy, więc e, powiem tak, odpowiem bardzo krótko, I don't know. Zobaczymy, oglądajcie, obserwujcie, subskrybujcie i, i przekonamy się wszyscy razem. I teraz uwaga, wielki finał, czas czy moje, sprawdzić, czy moja babeczka jest pyszna. Mhm. Mega dobre. Totalnie mi tutaj jest ten cukier puder trochę sypnął, ale są wspaniałe. No, zaraz zakończę moją muffinkę, a to w sumie na tyle w tym filmie. Odpowiedziałam właśnie na pytanka z Instagrama Gim Fit New, tak jak wspominałam. Zrobiłam przepyszne muffinki. No, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. No i co, do zobaczenia, pa pa!